O! Ale napuchły. No, sam raz. Nie, Abi, się znać trzeba umieć. Proszę Państwa, jest czwarty, jest niedziela, jest Wielkanoc. Wszystkiego dobrego, wesołych świąt. Imieniny Benedykta, Izydora. Proszę Państwa, wszystkiego dobrego wszystkim oglądaczom i wspieraczom. Niech Wam wszystko smakuje, co tam teściowa wyszykuje. A my się dzisiaj zajmiemy na spokojnie. Najpierw zwie- zwierzaki nakarmić, a później kozy wydoić z jednego cyca. O, co? O, kuraki już czekają. Zobaczcie, co tu się dzieje. O, ile i czemu aż tyle? Zaraz wam dam. Kur zapiał, znaczy, że porcja do zaakceptowania. O, syto, bo dzisiaj nie przychodzę w ciągu dnia. Leżę, kurde, i nic nie robię. Dobrze, teraz króliczki, proszę Państwa. Jest problem z tą samicą. Nie chcę dać się zakocić. Nie chcę się poddać powszechnemu obowiązkowi. Obowiązku, obowiązkowi, o! Yy, kopulacyjnemu, proszę Państwa. Nie wiem, co z nią zrobić, poczekamy na razie. No nie ma rui. Jest problem, żeby tą rurę, ruję wywołać. Kurde, ty już duży. Bierz tych swoich braciszków w obroty tutaj. Op- oprowadź po rejonie. O, na razie niech tak będzie, chociaż one już by spokojnie mogły być i bez wykotnika, ale zawsze tutaj lepiej te gniazdko jeszcze chwilę się utrzyma. No i samica, bo one na początek będą za samicą latały, bo będą wiedziały, że mogą do tego cyca w każdej chwili zasuwać. Więc samica szybciutko się nauczy tutaj na górze odpoczywać. A później młode się nauczą, że jeśli samica nie karmi, nie podchodzi, żeby je karmić, to to nie jest pora na karmienie wtedy, no. Nie, Abi? No i tu samczyki pięknie, zdrowo się chowają. Też czekają na swoją kolej. O, jedzą dużo. No i dobrze, no. Idziemy wydoić dziewczynki. No i tak to wygląda, proszę Państwa. Dałem jeść, Jadzia tam, Ania tu, żeby był spokój. Przynajmniej przy dojeniu. Znaczy przy dojeniu już nie ma spokoju, bo tylko kucnę przy cycu, to już z tyłu jeden, drugi i, trze- i trzeci. Mnie gdzieś tam za tyłek czy za bluzę, za dresa szczypie, kurde, i ciąga. O, jeszcze dwa tygodnie będą mi na łeb wskakiwać. Więc nie wykluczam, że będzie trzeba coś tutaj zadziałać, żeby je oddzielać. No ale to nie ma problemu, wyganiam. Jak jest pogoda, zamykam.
Ze wszystkim sobie poradzę chyba, co? Chodź, koziołek, chodź, chodź, chodź. No chodź. Hehe, wariacie mały. O. Już podrósł, kurde. Nie taki mały. A? Ja to nie widzę, jak one rosną, bo codziennie je obserwuję, widzę do, dokładnie. Ale wrócę za dwa tygodnie do filmu. Zaraz po wykocie. To będzie wszystko widać. O, o, o. <laughs> Ten to rogi będzie miał, to będzie słabo z nim.
I mamy równo sześćset mililitrów jak nic mleczka. Dwa razy dziennie. Mniej więcej to samo. Wczoraj wieczorem, wieczorem nie, chyba z rana, tak jakby młody pod, poddoił z trzysta mililitrów. Było mniej w cycuszku. No ale to dobrze, no. A niech doi wszystko, byle urósł ładnie i zdrowo. Bo te to zdajają. Wczoraj myślałem, że był pełen. Z lewej on tak wygląda. Teraz też tak wygląda, trochę nabrzmiały. Jest tam ze sto pięćdziesiąt dwieście mililitrów pewnie. Ale one doją. Więc zostawiam. Z tą wanną tutaj to jest elegancko, bo nie było dużego deszczu. A zobaczcie, pół wanny nalało się wody ze sto litrów. No to elegancko. Abi, będziesz miała tylko jedną szansę ucieczki, jak coś zrobisz. Albo znikniesz z mojego świata, albo ja cię zniknę. Jak trochę podrosną, jak będą bliżej jej gabarytów, to będę zabierał na podwórko, niech biegają z nią. Wybiegają trochę Abi. I one się wybiegają, i Abi się wybiega. Bo pólna korzyść, korzyść będzie. Dobra, bo ja tu po wodę przyszedłem. W sumie teraz będę w szklarni działał chwilę. Więc zobaczę Brunona, wypuszczę samego, zostawię na ten wybieg tutaj. I zobaczę, czy on będzie gryzł drzewka, czy będzie szalał, czy będzie beczał. Można by było go tutaj wypuszczać. Abi tylko zabiorę. Ale no tak. Muszę zamknąć te drzwi, bo tu kurde przeciąg będzie. <clears throat> To maluchy mają otwarte. Bruno niech sobie śmiga. Zobaczymy, czy będzie świrował, czy nie będzie świrował. Abi! Gdzie? O, u siebie z wiaderka nie wypije, z wanny musi pić, kurde. Taki byk. <laughs> Dziś lekka robota, trzeba się zająć. Z dwie skrzynki, myślę, wystarczy wysiać dyniowate, proszę Państwa, na rozsadę, czyli tak jak mówiłem wczoraj, jakieś cukinie, jakieś dynie, jakieś melony i jakieś arbuzy. Na razie tyle wystarczy. Przymknę skubańca. <laughs> Ludzie śniadanie wielkanocne jedzą, a ten beczy. <laughs> Trochę nie halo, kurde, ty, ludzie chcą spokoju. Dosyć pisu, dosyć kozłów. O Jezusie! I po jajach, dosyć kozłów, kurde. Na dzisiaj. Chodź tutaj. Bruno niewielki. Chodź, chodź. A? Już. Raz, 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 raz. Co, nie chcesz? Teraz to nie chcę, bo on by się pobił najchętniej trochę. Kurde, gladiator.
Spokój tutaj. A teraz po śniadaniu pora już na relaks. Można się rozkoszować widokiem brykających koziołków od czasu do, do czasu mamusie pozwolą im razem poskakać, a tak to na zmianę są wyprowadzane. O, i teraz odpocznę sobie przy wysiewie nasion. Yy, tutaj na zlecenie cukinie, jakieś dynie, jakiś melon nawet jest. A tutaj już dla siebie yy, tykwę też chyba wezmę. Ona jest w kwietniu na rozsadę, więc coś z tego będzie. No ale tak. Yy, arbuz złotowolicy. No to jest ostatnia szansa dla arbuza. Yy, na farmie podobno to się łatwo uprawia. A to co jeszcze? Nic. A, to wysiewałem, zostały mi po prostu nasionka. Patrzę, że może nie wysiałem jakichś tych. To na następny rok jak coś będzie. <clears throat> No, ale mam tutaj cukinię. Yy, żółta. Nie wiem, pewnie to jakaś pospolita, więc chyba nawet nie kupowałem. Zielona, podłużna, więc tyle, tu, co tutaj jest, to mi wystarczy. Dynia, ale to jakaś olbrzymia chyba, a jak, no, no. Widać po pestkach, że to kurde kawał dyni może z tego urosnąć. No i tutaj cukinia okrągła, zielona, więc tyle mi wystarczy na moje potrzeby. Po trochu, po trochu coś tam zejdzie i zobaczymy, co z tego będzie. Nie wiedziałem, że bakłażan ma takie pestki, jak pomidor, a wygląda jak cukinia prędzej. O, zobaczcie. No ciekawe, a tyle pestek, jakbym z tego miał skrzynię dużą rozsady zrobić. Już mam wszystko tak jakby wysiane. Zostało zwieńczenie tego sezonu, yy, proszę Państwa, rozsadowego. Mamy tutaj tykwę. Ciekaw jestem, co to za nasiona. Inspiracja nadeszła z YouTube'a. Yy, jak dobrze pamiętam, z kanału Pasjonaci T V, coś takiego. Yy, koleżanka, kurde, robiła fajne rzeczy właśnie z tych obutli. Mam nadzieję coś takiego wyhodować. To się łatwo, znaczy łatwo, trzeba wiedzieć jak, ale to się suszy taką butlę i to jest normalnie yy, takie twarde coś, kurde, taki orzech jakby twardy. Yy, można przywalić w łeb nawet. Także polecam każdej teściowej. Yy, zobaczymy, czy u mnie da radę to wyhodować. A tak wyglądają nasiona tykwy, proszę Państwa. Kto nie słyszał, kto nie widział, ten teraz ma okazję się doedukować. Teraz możesz przyszpanować przy stole wielkanocnym. W święta możesz znajomych zagiąć i rodzinę, że kurde, ty to na pewno nie wiesz, jak wyglądają nasiona tykwa. Wiesz, co to tykwa? Heh, człowieku, z czym do ludzi. A wszystkie cukinie i dynie, jakie będę miał w tym roku, dostałem od Tomatinki. Także dzięki serdeczne, pozdrawiam, wesołych świąt. Koniec, proszę Państwa, podlać i zostawić.
Zobacz, jak już ładnie wygląda sałata. Jeszcze zapomniałem o szpinaku, proszę Państwa. Abi, ty mnie pilnuj, kurde. Idziemy, gdzie znajdziemy jakiś kawałek miejsca w polu i wysiejemy z dwa, trzy rządki, niech to rośnie. Oh, pięknie. Chłodno, ale pięknie. Robione, porobione. Tutaj pewnie pójdą jakieś ogórki, że w tą stronę mi zarosną, jak już szpinak wybiorę po wiośnie. Także to, ta przestrzeń się nie zmarnuje. A? Może być. Jak z tymi maluchami? Da się żyć? Chyba nie najgorzej, co? Już się nauczyły sobie leżeć w wykotniku. No i dobrze. Odpoczywać, karmić, rosnąć. I tyle macie do roboty. Co, Brunoniku? Znalazłeś jednak drzewko jedno. Jakaś samosiejka. Więc bez wyniku i tak ona do wycięcia idzie, żeby tutaj mi nie zacieniło ogrodu. Tak się zastanawiałem, kiedy ją znajdzie. Się nadaje, co, Bruno? <laughs> O, jak pięknie kurniczek się prezentuje. W porę pomalowałem, proszę Państwa. Ładnie się wchłania. Elegancko. O. Chodź, Brunonie. W formie jesteś, patrzę. O. Chodź, chodź. Chodź, chodź. Wczoraj udało mi się tyle pobronować tutaj. Tam łąkę trochę pobronowałem, bo kretowiska były. I tutaj będę musiał tym kultywatorem jeszcze podrapać i znowu pobronować i powinno być już tak równo na tyle, żeby kosą wziąć i kosić zielonkę. A w następnym roku może jakieś tam ziemniaki czy coś się posadzi. I tutaj, proszę Państwa, wyjechałem z broną wczoraj, widać wyłożony plac trawy. Mam w zamiarze tutaj kurtyną raz można by było przyjechać tym rotacyjną jakąś łąkę stworzyć. Ale to się zobaczy, czy w ogóle będzie potrzeba, żeby ten, żeby siano swoje robić.
W takiej ilości, no bo tutaj jest yy, kawał obszaru, no to będzie trzeba pewnie z połowy tego skosić na siano, bo nie przejedzą mi tego zielonki, nie przejedzą króliki z kozami. Będzie okres w lato, że to jak wszystko pójdzie w górę, no to nie nadążę kosić. Dlatego skosić, ususzyć i zebrać siano. Dla królików chociażby będzie, a dla yy, tych, dla kóz już lepszej jakości siano będzie trzeba kupić pewnie. Bele i na mleko będą dobre. Bo tutaj też nie ma co się oszukiwać. Znaczy ta wysiana to będzie dobra perska, ale tam łączka i tam na glinie, na górce to, to, to wiecie, to, to nie takie dla mlecznych kóz yy, siano, no. A dla królika jak najbardziej. Dobra, proszę Państwa. Tyle dzisiaj z mojej strony. Jeśli się podobało, to standardowo zostawcie jakąś łapeczkę, jakiś komentarz. Wszystkim jeszcze raz wesołych świąt. Dużo radości. Trzymajcie się. Cześć.